Siema, witam was w odcinku Magnet Simulator? Coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Eee, jak coś, ja wam podam po prostu w komentarzu. O, to już? Tak. A powiększył mi się nawet mm, bajek. A gdzie mogę mieć większe, um, jakby to powiedzieć, um, miejsca? Aha, w upgrade'ach. No, tak. Od tego powinniście mi zacząć, tak? To jest to droższe, droższe, no. Szybko jakoś tak się leveluje. Razy cztery. Kurde, no. O co chodzi z tym turbo speedem? Nie wiem. Ale mamy. E, opas. O, mogę multi. Dobra. Lecimy do następnej krainy. Strike the... Aha. Prezent mi rośnie. What the hell? No to są questy jeszcze jakieś. Uuu. Co tu mamy? Nowy magnet. Golden Machine, Farm Index. To są jakieś... Nie wiem, do czego to jest. Dobra. Itemki. Pety. W dupie to mam. Ja, ja jestem free to play. Gracz. Pet equip coin.
No, na razie mi nie zależy jakoś na tych upgrade'ach. Buy magnet, dobra. No, mamy jeszcze jakieś. No, sekretne. Ale to, patrzcie, no, dziewięćdziesiąt dziewięć, prawie dziesięć milionów się dostaje, no ale to jest tak zepsucie lekko gry, no bo tak naprawdę możecie chyba przejść całą wtedy. Więc... A co tu mamy? A. Typa mamy jakiegoś. A, dwadzieścia U. A, osiem muszę otworzyć. U. To jeszcze trochę. No, minus taki, że trzeba co chwilę chodzić. cztery na pięć. Tu jest jeszcze jakoś... O! Proszę, mamy. Aha. No mi to dużo dało. Fajnie też, że was tepa jakby w to miejsce. Życie cykli. Ale kojarzy mi się taki simul- symulator, co był. Też właśnie. Że się latało tam. No. Pamiętam, że godzinami tam potrafiłem siedzieć. To były czasy, a nie teraz jakieś pet simulatory. Jakieś inne. Co to jest teraz? Teraz to wszystko jest, wszystko. Jeszcze dwa pojedynczo. Mogę iść. Yy, za sto k.
Aha, wygrałem. I co teraz? Aha. To są kolejne upgrade'y jakieś. Aha. O! A to nie, to, to, to kiwam w oko. Dobra, czyli tutaj mamy już lepszy mnożnik. Dobrze, dobrze. Już to lubię. Dobra, ale co ja tu mam? Pet equipped. Tak naprawdę. Od czego ja się wywaliłem? Dobra. Dawać, dawać, dawać. Znaczy, magnet da mi o, większe pole i więcej, że zbieram, ale pet mi da, że więcej zarabiam. Dobra, peta otwieram. Gummy Bao za piętnaście. pięć play. Aha. Czyli muszę zagrać, tak. To idziemy zagrać. Yy... Okej. Szybko poszło. Magnesik się kupuje teraz. A już dużo jest odległość zbierania. Mi się już to podoba. Nie, nie strike tutaj. Deksy. A, jakieś nagrody. Mm. Mm. Żeby zbierać. O, sto piętnaście teraz. Jest moc. A jak pozbieram te sto piętnaście już, to ile bym zarobił?
No dawać, dawać. Już to już jest tak dużo, że nie wyrabia. Dobra, idę sprzedać. sto sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt dwa. No, spoko. A muszę jeszcze tu zbierać. Mhm. Jak cudownie. Sobie kupię lepszy magnet. Magnes, tak to. Magnet. Kupię sobie lepszy magnet. Jak nie wiem. O, dobra, mam. Jak już po tysiaczku. No, może być. Dupy nie urywa, ale może być. Co tu mam? A to będzie lepsze. Y, czemu ja tutaj na podstawowym dostaję więcej niż na... O? A nie, tyle samo. Szczęście. A, dobra, bo byłem po kupieniu upgrade'u, to może dlatego. Uhu, double jump. Uuu. Jak ja to lubię. Uuu. Będę skakać jak małpa. Będę cały czas non-stop używać. O! Weźmiemy to samo. To samo. W tych dwóch miejscach to samo. Mm. O, no. I to mi dają fajne rzeczy. Nie. Jakieś gówno. Dobra, dawaj. Nie, nie chcę tych upgrade'ów. Ja chcę tamte już dokończyć. Mieć święty spokój. Uuu. Nie tu, tu. Jeszcze nie. No. No i teraz mam wszystko. Mogę teraz iść na kolejną. Kolejne kupować.
Ale będzie fajnie. Uhu. Coinbook. Siu, siu, siu. O, rare. A nie, to zbieranie. Boże, ja myślałem, że sprzedaż petów mi. Znaczy, Boże, sprzedaż petów, sprzedaż tych coinów, to że mi więcej wtedy pety dają, a nie że zbierania. Ale dobra. New upgrade, lecimy. O, cztery już. Tysiączki. Nie no, szybko leci, szybko. To jest golden maszyna, nie? Aha, dziesięć potrzeba. To i tak mi dużo, dużo tam. Chociaż no, trochę mi to da, no, wiadomo, nie? Ale też nie jakoś bardzo dużo. Dobra, mam. Mogę na kolejną lecieć. Krainę. Co my tu mamy? Jakieś zadania. Y! O nie. Dobra, to się tepnę tak. Znalazłem <laughs> użyteczność. O kurde. Super, że nowy upgrade. Mało mnie to interesuje aktualnie. Dobra, ja tam zaraz yy, skoczę. Craft this. A, ja mam sobie to samemu skraftować. Wyśmienicie, wyśmienicie. Mhm. Ale czy... Bo tu są zadania jakieś. O.
Nie wiem, nie ma tam tych kokosów. Jest tylko jakaś muszelka. A tu jest kokos. Zdobyłem kokosa. Drugi kokos. Eee, dobra, a po jakiego grzyba mi te kokosy? Bo tak trochę... Trochę nie wiem. O, okej. Tam jest takie buty. Czyli tu są do danej mapy rzeczy. Czyli tam, czyli z tych, tych muszelek będę dostawać farbę. Chyba tak by wyglądało, nie? Hop, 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 hop. O, o Boże, ile nie pogięło was. Ja zrobię taką, takie jedno przejście i ja już mam full przecież E Q. Zgarniemy to. Dobra, i teraz lecę wybudować chociaż jedno. No i subcio. Ja muszę zobaczyć, ile teraz tam jajko kosztuje. Ile ty kosztujesz jajeczko? Półtora miliona. No to spoko. Sprzedam teraz to i...
A nie, bo to będzie podwodna. Mm. Okej. No ciekawe, ciekawe. Nie chcę nowego upgrade'u, ja chcę dwa jajka. Dwa jajka i nie mówię tu o swoich. Dawaj. Urer. O, małpę dostałem. Hmm. Widzę podobieństwo do siebie. New upgrade. No teraz mogę się zgodzić. Właśnie co tam to czwarte jest? Coin respawn. Uuu. Czy szybciej będą się respawnować? To mi się podoba. To co jest z przyjaciółmi, ale no ja gram o takich godzinach, gdzie nikt mi nie pomoże. Aha. Patrzcie, jak ta oferta niby znikła. Muszę kolejny też otworzyć. Hop. A tam takiej różnicy to już mi nie zrobi nic na razie. Więc sobie chociaż pozbieram tu rzeczy. Dobra, ale wiecie co, ja też myślę, że to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. My się widzimy w następnych odcinkach. Życzę wam miłego dnia, nocy i widzimy się w następnym materiale. Zachęcam was też do obejrzenia pozostałych. Więc co, do następnego, trzymajcie się, no i pa pa!